Cześć, to znowu ja w kolejnym odcinku i w innym środowisku. Dziś przygotowałem tor, który jest z jednego z zestawów Hotwheels. Może to potwierdzić ten obrazek. A więc przejdźmy od razu do rzeczy. Wybrałem te trzy Hotwheelsy, żeby się zmierzyły z, z tym, no, dla niektórych wyzwaniem. Czy się im uda? Li, liczy, na kogo liczymy? Na Monterakera, Claire Speedera oraz Big Boxa. Czy uda im się przejść ten tor? Wszystko zobaczymy za chwilę. Tutaj jest specjalny punkt, do którego wpadają Hotwheelsy. Każdy Hotwheels, który przejdzie tę próbę, musi w- i przejechać calutki ten tor i wylądować na tym kocu. Za- zaczynamy. Oj! Coś troszkę nie wyszło. Hmm. Widzę, że to musiał mieć jakąś drobną usterkę. Spróbujmy jeszcze raz. Tak! Mistrzostwo! Ten samochód wylądował co prawda za drugą próbą w jednej turze, ale za to jak po mistrzowsku, prościutko i się nie wywrócił. Gorące brawa dla Monterakera! O. Teraz on. Oj, widziałem, że jak, że był jakiś zakręt, w którym prawie wypadł. Ale co się okazało? Wyszedł cało z, za pierwszą próbą. Zostało nam tylko to auto. Od niego zależy ca- los całego nagrania.
Uda się? Tak! Mistrzowsko wylądował. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam!